Słuchajcie, mamy tutaj Canyona Endurace'a, bardzo ładny rower. Dzisiaj Michał mnie nawet pytał, czy kupić Endurace'a, czy kupić Defy'a. W każdym razie przyjechał do mnie Darek i kupił Endurace'a, ale na co zwrócić uwagę? Wszyscy zwracacie uwagę na to, bo kupujecie w wysyłkowym sklepie na stery. Zawsze najpierw dokręcacie tę śrubę, potem te dwie. Jeżeli te dwie śruby będziesz miał dokręcone, a kręcisz tą, możesz uszkodzić rower. A na pewno nie zrobisz kompresji na sterach odpowiedniej, czyli będziesz mieć luz. Pamiętajcie, te muszą być odkręcone, tą dokręcasz, potem te dwie przykręcasz. Jedna rzecz, która tutaj była nieogarnięta fabrycznie, to mieliśmy nieogarniętą śrubę ograniczającą H, czyli na wysokie przełożenie, co oznacza, że to jest wprawdzie DI2, mniejsze prawdopodobieństwo, ale przy szybkim, mocnym pedałowaniu podczas zrzucania w dół łańcuch mógł wylądować między ramę a kasetę. Po co te śrubki są, żeby one były? Sprawdzacie, czy w skrajnych położeniach kasety śrubka jest dokręcona, czyli czy tu pod spodem ona dotyka tego ząbka, którego ma dotykać, więc o tym pamiętajcie. W tym rowerze lekko, bardzo delikatnie scentrowane tylne koło, które po wyprężeniu, czyli kilkaset kilometrów jazdy będziemy jeszcze robić. No i siodełko w tych sztycach, które są moim zdaniem bardzo dobrymi sztycami, jeśli chodzi o amortyzację. Pamiętajcie o tym, że w tych sztycach dziób siodełka powinien być delikatnie bardziej w dół ustawiony niż w zwykłych sztycach. Dlaczego? Ta sztyca się bardzo łatwo ugina, ale ona uginając się podnosi Wam dziób, więc samo usiądnięcie na siodełku, jeżeli ważycie ileś tam kilo, już będzie Wam zmieniało pozycję siodełka. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, też musiałem to sobie dzisiaj przypomnieć, żeby zmienić kąt ustawienia siodełka, należy wyciągnąć sztycę, czyli najpierw odkręcamy tę śrubkę, odkręcamy te dwie śrubki i jeszcze jedna śrubka, która tutaj na końcu łączy te dwa pióra, bo o co chodzi? Kiedy siodełko zmienia kąt, to te dwa pióra także względem siebie się poruszają. Więc tutaj ustawiliśmy na minus pół. Tutaj tego nie widzicie, tutaj z drugiej strony na sztycy jest bardzo fajna podziałka, czyli o takie będą kreseczki 0, plus i minus i widzicie, co zmieniliście w ustawieniu, więc ja jeżdżę akurat na mocno dziobach ustawionych w dół, ale przy tych sztycach szczególnie one naprawdę amortyzują, naprawdę działają. No i pamiętajcie, żeby były czyste, żeby Wam nie skrzypiały. Poza tym wszystko ok. No i tak, jak kupujecie wysyłkowo, warto takie rzeczy ogarniać i warto rower przywieźć na przegląd. Tyle.